Dobry wieczór Państwu. Ulatowski Tomasz, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Szczególnie ciepło witam naszego gościa, pana Stanisława Michalkiewicza, wraz, wraz z małżonką, która również zechciała przyjąć nasze zaproszenie i z czego bardzo się cieszymy. Proszę Państwa, pan Stanisław Michalkiewicz, myślę, że nie będzie żadną przesadą, jeżeli powiem, że należy do ścis- ścisłej czołówki wybitnych publicystów, zwłaszcza w klasie felietonu. Związany jest najdłużej, i myślę, że mogę tak powiedzieć, przede wszystkim z tygodnikiem Najwyższy Czas, ale także publikuje w Gazecie Polskiej, w naszym dzienniku, w Opcji na Prawo. Państwo pozwolą, że nie będę wymieniał już całej długiej listy, bo naprawdę dużo czasu by to zajęło. Związany jest także z telewizją Trwam, z Radiem Maryja, z, także z publikatorami polonijnymi. I cały czas mam wrażenie nieodparte, że jednak <laughs> Państwo myślicie, że może już tutaj przynudzam, bo no nie wierzę, że komuś na tej sali pan Stanisław nie jest znany, zwłaszcza temu gronu. Proszę Państwa, temat dzisiejszego spotkania... Proszę zająć miejsce, proszę sobie spocząć, bo jednak jeszcze trochę powiem. Proszę Państwa, temat dzisiejszego spotkania: Polska wobec kryzysu. Formuła tradycyjna, to znaczy w pierwszej części oddamy głos naszemu gościowi, w dalszej liczymy na dyskusję z Państwa udziałem. Po zakończeniu naszego spotkania można będzie tutaj odwiedzić ten stoliczek z wydawnictwami. Pan Stanisław będzie chętnie podpisywał swoje książki, można będzie jeszcze porozmawiać. Ja jeszcze gwoli takich informacji formalnych powiem, głównym organizatorem, gospodarzem dzisiejszego wieczoru jest Ciechanowski Klub Tygodnika Najwyższy Czas, właśnie tego, który pan Stanisław między innymi reprezentuje. Chciałbym podziękować za pomoc również współorganizatorowi drugiemu, czyli Klubowi Gazety Polskiej w Ciechanowie za pomoc, także za pomoc portalom ciechanowskim zero sześć czterysta kropka p l i Ciechanów Inaczej, które nam pomogły w informacji, oraz Katolickiemu Radiu Ciechanów. Dodam, że przed chwilą wróciliśmy z wywiadu w K R C. Prawdopodobnie jutro, może dzisiaj jeszcze będzie emisja, można będzie pana Stanisława posłuchać. Także staramy się nagrać film z dzisiejszego spotkania.
Upublicznimy go w internecie na YouTube. Będzie można niebawem w przeciągu kilku dni również go odnaleźć. Będziemy starali się jakoś Państwa poinformować o domenie. Proszę Państwa, nie będę już przedłużał. Oddam go, głos naszemu gościowi. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo Klubowi Najwyższego Czasu i Klubowi Gazety Polskiej za zorganizowanie tego spotkania. Państwu dziękuję za obecność. Od razu przejdę do rzeczy, ale zanim przejdę do rzeczy, to taką anegdotkę Państwu przytoczę, którą opowiadał mi profesor Gwiazdowski. Otóż rozmawiają dwaj ekonomiści i jeden mówi, słuchaj, do drugiego, słuchaj, ja ani w ząb nie rozumiem, na czym właściwie polega ten kryzys finansowy. A ten drugi powiada, to nic nie szkodzi, ja ci to zaraz wytłumaczę. Ba, wytłumaczyć to i ja potrafię. E, otóż, proszę Państwa, chodzi o to, żebyśmy sobie tutaj niczego nie tłumaczyli, tylko żebyśmy zrozumieli pewne mechanizmy, bo wtedy łatwiej będzie nam znaleźć remedium na to, co nas trapi i co nas przygnębia. Kiedy słyszymy słowo kryzys, kojarzy się to nam przede wszystkim z aspektem ekonomicznym zjawiska i słusznie, dlatego że on jest najbardziej widoczny, najbardziej dotkliwy, najbardziej brzemienny w skutki, ale to nie wyczerpuje całości zagadnienia, dlatego że kryzys, zwłaszcza w warunkach polskich, ma również swój aspekt polityczny, bardzo ważny. Na ten ogólnoświatowy mechanizm kryzysowy nakłada się pewna polska specyfika i ten aspekt polityczny też postaram się przedstawić, ale to jeszcze też nie wyczerpuje całości zagadnienia, dlatego że kryzys ma również swój aspekt moralny jako kryzys przywództwa i ten aspekt moralny też postaram się przedstawić. Proszę Państwa, prze-, zaczynam, przechodzę do rzeczy, zaczynam od tego aspektu ekonomicznego, a ściślej biorąc y, strony finansowej tego aspektu, bo od tego się wszystko zaczęło w roku dwa tysiące ósmym. Ale żebyśmy lepiej zrozumieli mechanizm tego zjawiska kryzysu finansowego, musimy cofnąć się w czasie do piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, dlatego że wtedy właśnie miało miejsce wydarzenie, którego odległe skutki świat, a w każdym razie znaczna część świata, odczuwa w postaci kryzysu finansowego, który na naszych oczach zaczyna przekształcać się, czy przekształca się w kryzys gospodarczy, nie daj Boże, o charakterze trwałym. piętnastego sierpnia siedemdziesiątego pierwszego roku prezydent Stanów Zjednoczonych Richard Nixon oznajmił, że Stany Zjednoczone wycofują się z porozumienia w Bretton Woods.
Porozumienie w Bretton Woods zostało zawarte w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, pod koniec drugiej wojny światowej. Jego celem było ustanowienie nowego ładu finansowego na świecie, dlatego że dotychczasowy ład finansowy został zniszczony na skutek drugiej wojny światowej. Wojna jest zjawiskiem, które wywołuje chaos we wszystkich dziedzinach życia, a przede wszystkim w dziedzinie finansowej, dlatego że wojna jest przedsięwzięciem szalenie kosztownym. Dzisiaj na szczęście żadnych wojen już nie ma. Zgodnie z odpowiedzią, jakiej w swoim czasie, jaką w swoim czasie udzieliło Radio Erewań swemu słuchaczowi. Zaniepokojony słuchacz zadzwonił do Radia Erewań z zapytaniem, czy będzie wojna. Na co Radio Erewań odpowiedziało mu, że wojny oczywiście nie będzie, natomiast rozgorzeje taka walka o pokój, że nie zostanie nawet kamień na kamieniu. Więc dzisiaj wojen nie ma. Są operacje pokojowe, misje stabilizacyjne, ewentualnie kinetyczne operacje militarne, ale to nie są żadne wojny, uchowaj Boże. Mimo że to nie są wojny, to też są kosztowne. Na przykład y, operacja pokojowa i misja stabilizacyjna w Afganistanie i Iraku kosztuje rząd Stanów Zjednoczonych, a przecież inne państwa też biorą w tym udział, ale tylko rząd Stanów Zjednoczonych około trzystu milionów dolarów dziennie. Możemy sobie wyobrazić, co by się tam działo, gdyby tam była wojna, ale na szczęście wojen nie ma. A tymczasem druga wojna światowa to była wojna i w dodatku światowa, więc nic dziwnego, że ten ład finansowy został zniszczony. No i pod koniec drugiej wojny państwa, przedstawiciele państw wojujących i niewojujących zebrali się w Bretton Woods w Stanach Zjednoczonych i ustanowili nowy ład finansowy na okres powojenny. Podstawą tego ładu finansowego nowego została waluta amerykańska, to znaczy dolar. Złożyły się na to co najmniej dwie ważne przyczyny. Pierwsza to taka, że dolar zarówno wtedy, jak i teraz jest światową walutą transakcyjną i Stany Zjednoczone bardzo tego pilnują, żeby dolar nie stracił takiej, takiej rangi, bo ciągną z tego potężne zyski. No i jak Państwo pamiętacie, bardzo dobrze ilustruje to, jak Stany Zjednoczone pilnują tej rangi dolara, tej funkcji dolara światowej waluty transakcyjnej. Ilustruje to bardzo dobrze przypadek straszliwego Saddama Husajna. Straszliwy Saddam Husajn Został oskarżony o wyprodukowanie broni masowej zagłady, ale nie można było nigdzie jej znaleźć. Wywiady całego świata zachodziły w głowę, gdzież ta broń masowej zagłady może się znajdować. Pojawiły się fałszywe pogłoski, że została ona ukryta na pomalowanym na czarno okręcie, który pod osłoną nocy pływa po morzach i oceanach, ale tego okrętu też nie można było nigdzie zlokalizować. I tak wszyscy gubiliśmy się w domysłach, cały świat gubił się w domysłach, aż dopiero pan redaktor Bronisław Wildstein, nie ruszając się z Warszawy, jednym rzutem oka spenetrował prawdę, że straszliwy Saddam Hussein ukrył broń masowej zagłady w miejscach niemożliwych do wykrycia. No to od razu wszystko stało się jasne, ale nie to zgubiło Saddama Husseina, jak pamiętamy, że tak schował tą broń masowej zagłady w miejscach niemożliwych do wykrycia, tylko to go zgubiło, że zaczął się publicznie odgrażać, że w transakcjach eksportu ropy odejdzie, odstąpi od dolara i przerzuci się na inne waluty, na japońskiego jena albo europejskie euro. Jak się Państwo domyślacie, takiej zbrodni świat już nie mógł tolerować. W związku z tym Saddam Hussein został schwytany, powieszony, żeby już nikomu więcej nie przychodziły do głowy takie pomysły. I to była jedna przyczyna, dla której dolar stał się podstawą tego nowego ładu finansowego, a druga przyczyna była jeszcze ważniejsza chyba niż, tej pier- niż ta pierwsza, chociaż ta pierwsza, jak widzimy, też jest ważna. Otóż ta druga przyczyna polegała na tym, że jeśli nie brać pod uwagę franka szwajcarskiego, to w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, roku dolar był jedyną walutą światową respektującą standard złota. Standard złota to jest zobowiązanie, jakie zaciąga, przyjmuje na siebie emitent pieniądza papierowego, polegające na tym, że w każdej chwili wymieni te banknoty na złoto według ustalonego parytetu. Co prawda od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego, kiedy to prezydent Roosevelt znacjonalizował zasoby złota w Stanach Zjednoczonych, dolar przestał być wymieniany na złoto w stosunkach detalicznych, ale zachował wymienialność w wielkich transakcjach międzynarodowych, więc przynajmniej częściowo respektował standard złota. Dolar to była po prostu inna nazwa, najpierw jednej dwudziestej, a potem jednej trzydziestej uncji złota. Uncja to jest trzydzieści jeden gramów. Dzisiaj uncja złota kosztuje około tysiąca sześciuset dolarów i to pokazuje, jak daleko żeśmy odeszli od tamtych czasów, ale wtedy jeszcze uncja złota, y, kosztowała zaledwie trzydzieści dolarów. Dolar to była jedna trzydziesta uncji złota. I proszę Państwa, ten ład finansowy ustanowiony na konferencji w Bretton Woods, którego podstawą były te dwie przyczyny przeze mnie przedstawione, y, funkcjonował w miarę poprawnie do połowy lat sześćdziesiątych.
W połowie lat sześćdziesiątych coraz bardziej zaczęło dawać o sobie znać zjawisko w postaci wielkich ilości waluty amerykańskiej poza granicami Stanów Zjednoczonych, które w zależności od tego, gdzie geograficznie się pojawiły, nazywane były albo eurodolarami, albo petrodolarami. Co to były eurodolary i skąd się wzięły? Jak pamiętamy, po drugiej wojnie światowej rząd Stanów Zjednoczonych wystąpił z taką ofertą pod adresem krajów europejskich, pomoc, z ofertą pomocy w odbudowie gospodarek ze zniszczeń wojennych, potocznie nazywaną Planem Marshalla. Polska też była adresatem tej oferty, ale Józef Stalin, ojciec narodów, chorąży pokoju, nie pozwolił nam tej oferty przyjąć, podobnie jak innym krajom socjalistycznym. W związku z tym ta oferta została ograniczona właściwie praktycznie do krajów zachodniej Europy. Plan Marshalla zawierał dwa takie zasadnicze elementy. Po pierwsze, rząd amerykański stawiał do dyspozycji rządów krajów objętych planem Marshalla wielkie ilości amerykańskich towarów. Ze sprzedaży tych towarów rządy europejskie czerpały środki na odbudowę gospodarek ze zniszczeń wojennych, a przy okazji sprzedaż tych towarów na rynku wewnętrznym dynamizowała obroty gospodarcze, nakręcała koniunkturę, krótko mówiąc, poprawiała efektywność. Drugim elementem planu Marshalla było stworzenie całego systemu przywilejów w dostępie na rynek amerykański dla towarów pochodzących z tych krajów. Rynek amerykański praktycznie biorąc został otwarty na oścież dla towarów pochodzących z krajów objętych planem Marshalla i kiedy funkcjonowanie planu Marshalla doprowadziło do tego, że gospodarki krajów zachodniej Europy nie tylko szybko się odbudowały ze zniszczeń wojennych, ale weszły w okres dynamicznego rozwoju, takiego boomu powojennego i nie tylko strumień towarów amerykańskich płynął przez Atlantyk do Europy, ale ca- coraz większy strumień towarów europejskich płynął przez Atlantyk do Stanów Zjednoczonych, korzystając z nieograniczonego dostępu na tamtejszy rynek, a odwrotnie płynęła coraz większa rzeka dolarów do Europy, bo wszystkie te transakcje rozliczane były w dolarach jako walucie światowej i to były eurodolary. Petrodolary natomiast wzięły się stąd, że pod koniec drugiej wojny, a zwłaszcza po jej zakończeniu, nastąpił gwałtowny rozwój motoryzacji, gwałtowny rozwój komunikacji lotniczej, co spowodowało skokowe zwiększenie zapotrzebowania na ropę naftową, a ponieważ wszystkie transakcje eksportu ropy rozliczane były w dolarach, bez względu na to, kto ropę kupował, no to w posiadaniu krajów naftowych znalazły się wielkie ilości waluty amerykańskiej, tak zwane petrodolary. I eurodolary i petrodolary stanowiły pewien problem dla rządu amerykańskiego, dlatego że żeby podtrzymać Ustalony na konferencji w Bretton Woods parytet dolara, rząd amerykański musiał coraz częściej, w miarę przybywania tych euro i petrodolarów, coraz częściej rzucać na rynek coraz większe ilości złota z amerykańskich rezerw, żeby ten parytet utrzymać. I to budziło coraz coraz częstsze głosy krytyczne w Stanach Zjednoczonych. Ci krytycy wskazywali, że no, cały świat korzysta z tego, że ten ład finansowy jest stabilny. Rzeczywiście tak było, on był stabilny, świat z tego korzystał, a tylko Stany Zjednoczone ponoszą tego konsekwencje. No, ci krytycy zapominali, że Stany Zjednoczone ciągną ogromne zyski z tego, że dolar jest światową walutą. To się wydawało oczywistą oczywistością, natomiast to, że trzeba tam troszeczkę się nabiegać, no to już było traktowane jako coś uciążliwego. No tak czy owak te głosy krytyczne podnosiły się coraz częściej, coraz głośniej i kiedy w sierpniu siedemdziesiątego pierwszego roku Francja zagroziła, że zażąda, na tle zresztą nieporozumień politycznych, że zażąda wymiany wszystkich swoich eurodolarów, a całkiem sporo tego było, na amerykańskie złoto, prezydent Nixon uznał, że zabawa posunęła się za daleko, że to może zagrozić stabilności amerykańskich rezerw pocztowych i piętnastego sierpnia siedemdziesiątego pierwszego roku ogłosił, że Stany Zjednoczone odstępują, wycofują się z porozumienia Bretton Woods. Ta decyzja miała i ma nadal ogromne konsekwencje dla świata, dlatego że od tego dnia świat odszedł od standardu złota. W obiegu pojawiły się puste waluty o płynnych kursach, czyli tak zwany pieniądz fiducjarny. Ten przymiotnik fiducjarny pochodzi od łacińskiego słowa fides, które oznacza wiarę albo zaufanie. I definicja pieniądza fiducjarnego jest taka, że on ma wartość, ponieważ ludzie myślą, że ma wartość. On naprawdę nie ma żadnej wartości, ale ponieważ ludzie myślą, że ma, no to niech tak myślą, to nikomu nic nie szkodzi. I proszę Państwa, to jest ciekawy problem dla filozofów, bo moralistów. Pieniądz jest uważany za esencję materializmu. A tutaj się okazuje, że ta esencja materializmu wisi na cienkiej nitce ludzkiego zaufania. To jest bardzo ciekawy paradoks. Ale my się tym tu nie będziemy zajmowali, bo z naszego punktu widzenia istotniejsze jest co innego, że z chwilą odejścia od standardu złota upadła ostatnia bariera hamująca, ograniczająca chciwość banków emisyjnych i w ogóle banków. I żeby lepiej zrozumieć mechanizm, w jaki banki czynią zadość swojej chciwości, musimy zacząć od głupiego pytania, co to jest bank. Ja wiem, że to jest głupie pytanie, ale zadawanie głupich pytań często bywa szalenie inspirujące. Na przykład w osiemnastym wieku pewien holenderski astronom postawił arcygłupie pytanie, dlaczego właściwie w nocy jest ciemno?
Odpowiedź na to pytanie innym astronomom zajęła aż sto lat, więc okazuje się, że niełatwo jest wcale odpowiadać na głupie pytania. A przy okazji wydało się, że wszechświat nie jest nieskończenie wielki. No więc ja, ośmielony tym precedensem, wracam do głupiego pytania, co to jest bank? Bo każdy wie, co to jest bank. To jest magazyn do przechowywania cudzych pieniędzy. Wyobraźmy sobie, że każdy z nas ma po sto kilogramów złota. Ja wiem, że to nieprawda, ale co nam szkodzi sobie wyobrazić? No więc mamy po sto kilogramów złota, nie chcemy tego trzymać w domu, bo złodzieje tylko na to czekają, prawda? Więc chętnie zanosimy to nasze złoto do wyspecjalizowanego magazynu, który ma kraty, mury, sejfy, strażników uzbrojonych, gorącą linię z policją i kiedy zanosimy nasze złoto do banku, to bank wydaje nam kwit magazynowy na dowód tego, że przyjął nasze złoto na przechowanie. Ten kwit nie jest pieniądzem. Pieniądz nasz leży w sejfie banku. Ten kwit jest tylko substytutem pieniądza. I kiedy byśmy chcieli kupić sobie samochód czy dom, to oczywiście możemy pójść do banku z tym kwitem, wydobyć nasze złoto, czy tam część jego, zanieść do sprzedawcy domu czy do sprzedawcy samochodu, <clears throat> no i kupić. Ale możemy tego nie robić. Możemy temu sprzedawcy wręczyć ten kwit. I on go przyjmie z pocałowaniem ręki i tam dalej już sobie poradzi sam. Ten kwit, powtarzam, nie jest pieniądzem, on jest tylko substytutem pieniądza, ale to nic nie szkodzi. Jak Państwo widzicie, za jego pośrednictwem można regulować zobowiązania, czyli mówiąc potocznie, można nim płacić. Jeżeli bank wypuszcza tylko tyle kwitów, ile ma rzeczywiście depozytów, to to się nazywa systemem stuprocentowej rezerwy bankowej. Ale banki myślą sobie tak. No przecież wszyscy się nie zgłoszą jednocześnie po odbiór tych depozytów, a ponieważ tymi kwitami można płacić, to my wypuśćmy ich trochę więcej. Zanim ktokolwiek się zorientuje, to puścimy je w obieg i zarobimy sobie. I tak robią. W tej chwili wszystkie banki tak robią. Banki pracują, banki, jeżeli banki wypuszczają więcej kwitów niż mają depozytów, to to się nazywa systemem częściowej rezerwy bankowej, dlatego że tylko część kwitów rzeczywiście ma pokrycie w depozytach, a reszta nie ma. Wynika z tego, że banki pracujące w systemie częściowej rezerwy, a w tej chwili wszystkie banki na świecie pracują w systemie częściowej rezerwy, wypuszczają kwity fałszywe. Dlatego, że kwit opiewający na depozyt, którego nie ma, jest fałszywym dokumentem. Problem polega na tym, że nie wiadomo, które kwity są fałszywe, bo wszystkie są takie same.
To, które są fałszywe, to by się wydało, gdyby wszyscy posiadacze tych kwitów zgłosili się w jednej, w jednym dniu czy w jednym momencie do banku, no to dla kogoś, kto stanąłby na końcu kolejki, już by depozytu zabrakło i ten kwit by się okazał fałszywy. Ale nie wiadomo, kto na końcu kolejki stanie. W ogóle sama taka możliwość jest czysto teoretyczna, więc wydaje się, jest, że jest bezpiecznie. Z tego by wynikało, że banki posiadły tajemnicę wypłukiwania złota z powietrza. No bo wypuszczają fałszywe kwity, w tej chwili zresztą nawet nie muszą wypuszczać żadnych fałszywych kwitów, bo pieniądz obiegowy, taki pieniądz gotówkowy, taki jaki znamy z życia codziennego, to jest zaledwie około dwadzieścia procent pieniądza obiegowego. Reszta pieniądza obiegowego ma postać albo zapisów księgowych, albo impulsów elektronicznych, więc tutaj nawet nie trzeba żadnych kwitów fałszować. A impuls elektroniczny no w tym sensie jest prawdziwy, że jest, prawda, ale co on tam wyraża, to jest inna sprawa. Otóż, proszę Państwa, banki najwyraźniej posiadły tajemnicę wypłukiwania złota z powietrza. Skoro można wypłukiwać złoto z powietrza, to co my tu robimy? Biegnijmy wypłukiwać złoto z powietrza. Przynajmniej sobie rozwiążemy własne problemy socjalne. Ale zanim to zrobimy, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście złoto w powietrzu jest. Doświadczenie życiowe nas poucza, że złota w powietrzu nie ma. No ale banki wypłukują. Inna rzecz, że na doświadczeniu życiowym też tak do końca nie możemy polegać, bo na przykład doświadczenie życiowe nas poucza, że zawsze umiera kto inny. No ale w tym przypadku chyba doświadczenie życiowe nas nie zawodzi, złota w powietrzu nie ma, no to tym bardziej intrygujące staje się pytanie, skąd banki wypłukują złoto, bo że wypłukują, to jest rzecz pewna. Musimy to miejsce zlokalizować, bo inaczej nie będziemy mogli zasnąć spokojnie. Proszę Państwa, na trop tego miejsca naprowadza nas takie zjawisko jak inflacja. Inflacja jest bardzo podobna do innego zjawiska, ale też istotna jest różnica między nimi, do drożyzny. Wyobraźmy sobie, że szarańcza zjadła, obgryzła plantację kawy w Brazylii. W rezultacie w następnym roku jest na świecie o połowę mniej kawy niż w poprzednim roku, a ludzie chcą pić kawę nadal. No to co się dzieje? Ano zgodnie z prawem podaży i popytu, jeżeli podaż nie nadąża za popytem, to rosną ceny. Rosną ceny kawy, rosną ceny wyrobów, do których produkcji używa się kawy, mogą rosnąć ceny usług, przy których wykonywaniu pije się dużo kawy, na przykład usług administracyjnych, prawda? Ale ceny broni, ceny lokomotyw nie ulegają zmianie.
Nie, tylko niektóre ceny rosną i to jest mechanizm drożyzny. Natomiast y, inflacja jest podobna, ale trochę inna. Jest istotna różnica. Otóż y, jeżeli na rynku przybywa gwałtownie jakiegoś towaru, na przykład przybywa gwałtownie wichajstrów. Mnóstwo wichajstrów jest na rynku, a innych towarów nie przybywa w takim tempie, to zgodnie z prawem podaży i popytu pogarszają się proporcje wymiany wichajstrów na te wszystkie inne towary. I pieniądz z tego punktu widzenia jest takim samym towarem jak każdy inny. On tylko lepiej się nadaje do porównywania wartości różnych towarów. Więc jeżeli na rynku gwałtownie rośnie ilość pieniądza, bo banki zaczynają go produkować, jak szybko, w jakim tempie. Proszę Państwa, kilkanaście lat temu miała miejsce, miało miejsce takie tąpnięcie na giełdach Dalekiego Wschodu. Może ktoś z Państwa pamięta, była taka sytuacja. Międzynarodowy Fundusz Walutowy to zaklajstrował złotym plastrem, żeby nic nie było widać, ale przy tej okazji wydało się, że na giełdach światowych obraca się sumami pieniężnymi, które mniej więcej trzykrotnie przekraczają wartość bogactwa, jakie w ogóle istnieje na ziemi. I to była informacja o skali produkcji pieniądza fiducjarnego. Więc jeżeli na rynku gwałtownie rośnie ilość pieniądza, a ilość innych towarów nie nadąża za tym przyrostem, to zgodnie z prawem podaży i popytu pogarszają się proporcje wymiany pieniądza na te wszystkie inne towary, czyli mówimy potocznie, rosną ceny wszystkich towarów, nie niektórych jak w przypadku drożyzny, tylko wszystkich, bo one wszystkie są wyrażone w jednostkach pieniężnych. I proszę Państwa, jeżeli na przykład mówimy, że inflacja wynosi, to się, i to jest mechanizm inflacji. Jeżeli mówimy, że inflacja wynosi, dajmy na to dziesięć procent w skali rocznej, to znaczy, że banknot stuzłotowy, który pierwszego stycznia był wart sto, trzydziestego pierwszego grudnia tak naprawdę jest wart już tylko dziewięćdziesiąt. To znaczy, że każdemu posiadaczowi każdego banknotu stuzłotowego i odpowiednio innych nominałów ktoś ukradł dziesięć złotych bez przerywania snu. I to jest odpowiedź na pytanie, skąd banki wypłukują złoto. Nie z powietrza, bo go tam nie ma, tylko z portfeli i kieszeni ludzi zmuszonych do posługiwania się walutą przez nie produkowaną, zmuszonych przez własne rządy na podstawie przepisów o prawnym środku płatniczym. Jak Państwo weźmiecie banknot, to tam jest napisane: banknoty Narodowego Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Co to znaczy? Ano, to znaczy, że my pod rygorem odpowiedzialności sądowej musimy się tą walutą posługiwać. Na przykład regulować zobowiązania podatkowe, podatki płacić w tej walucie, inne opłaty wnosić w tej walucie, regulować zobowiązania cywilnoprawne. Kodeks cywilny zakazuje stosowania klauzuli indeksowej, klauzuli walutowej. Także rządy zmuszają nas jako obywateli do używania tego pieniądza na podstawie przepisów o prawnym środku płatniczym, bo rządy na ogół są właścicielami banków emisyjnych, a nawet jak nie są właścicielami banków emisyjnych, jak w przypadku rządu amerykańskiego, który nie jest właścicielem systemu rezerwy federalnej, bo to jest umowa prywatnych dwunastu banków, no to system rezerwy federalnej przywilej emisji waluty już ma od rządu. Przywilej emisji dolarów już ma od rządu. Otóż rządy z bankami zawierają porozumienie no, o charakterze przestępczym, skierowane przeciwko własnym obywatelom. Właśnie dzięki pieniądzowi fiducjarnemu i przepisom o prawnym środku płatniczym.